Cześć, tutaj Janek Śpiewak. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o najważniejszym wydarzeniu tego miesiąca, a może roku, które powinno być ciągle wałkowane w mediach, ale oczywiście nie jest. W tym tygodniu IPCC, czyli Międzynarodowy Zespół do Spraw Klimatu, opublikował kolejny raport o stanie naszej planety. Jest źle, a jeśli nic z tym nie zrobimy, może być znacznie, znacznie gorzej. Posłuchajcie.
Thousands of people have fled their homes on the Greek island of Evia.
Fires are also threatening villages in northeastern Russia. Evacuations have been ordered in parts of Siberia.
Dixie Fire is now the third largest in the state's history, and it continues to burn remote communities and towns.
Planeta pokazuje nam ostatnio, że jest z nią bardzo, bardzo źle. Przez północną półkulę przetaczają się tego lata rekordowe fale upałów, susze, pożary i nagłe ulewy. Ogromne, rekordowe pożary w tym sezonie oglądamy we Włoszech, Algierii, Grecji, Turcji, Syberii i Kalifornii. Niespotykane powodzie nawiedziły Chiny i Niemcy. W ciągu zaledwie godziny na metr kwadratowy spadło w Niemczech 200 litrów wody. To prawdziwy potop, na który nie sposób się przygotować. Pożary prowadzą też do gigantycznego zanieczyszczenia powietrza, po prostu do smogu. Oddychanie w wielu miastach Syberii, Stanów Zjednoczonych i Grecji zagraża po prostu dzisiaj życiu. Amerykańska telewizja nadaje nawet prognozę pogody, prognozę dymów, które zatruwają obszary o powierzchni wielkości europejskich państw. Na Syberii płonie już nie wieczna zmarzlina, płoną torfowiska, pożarów nie gasi nawet długa zima i mróz. Te pożary płoną cały rok. W Kalifornii w rzekach jest tak gorąco, że w tym roku trzeba było łososia przewozić ciężarówkami do miejsca tarła, bo w wodzie by się po prostu te ryby ugotowały. Ponad miliard mięczaków ugotowało się miesiąc temu z powodu fal upałów sięgających niemal 50 stopni na pacyficznym wybrzeżu Ameryki. Pożary są tak gigantyczne w Kalifornii, że tworzą już własną pogodę. Ta kamera termiczna, która nagrywała pożar w Kalifornii, pokazywała słupy ognia nawet o wysokości 100 metrów. Przez ogromne temperatury, niską wilgotność powietrza pojawiały się burze ogniowe, nowe, nieznane wcześniej zjawisko pogodowe, które zaburza cyrkulację powietrza na gigantycznych obszarach. W Polsce zmiany też już widać. Jedną z najbardziej widocznych jest panująca od wielu lat w Polsce susza. W tym roku nie jest tak widoczna dzięki w miarę śnieżnej zimie, ale w zeszłym roku sytuacja była dramatyczna.
W wielu regionach kraju nie było nawet jednego pełnego dnia z pokrywą śnieżną przez całą zimę. Sezon zimowy 2019-2020 był najcieplejszy w historii pomiarów. Niedługo dzieci nie będą wiedzieć, co to są sanki i na czym polega walka na kule śnieżne. Jeśli porównamy zmiany klimatu w Polsce w ciągu ostatnich 50 lat, to zobaczymy, że faktycznie zaszły w naszej pogodzie ogromne zmiany. Liczba dni ciepłych z temperaturą powyżej 25 stopni wzrosła w ciągu 50 lat aż o 1/3. Liczba dni z pokrywą śnieżną zmniejszyła się natomiast też o 1/3. Liczba dni bez opadów również się wydłużyła. W tym roku mieliśmy w miarę śnieżną zimę, ale czerwiec i lipiec były upalne. Ja umierałem przy 35 stopniach w mieszkaniu w Warszawie. Czerwiec 2021 roku był najcieplejszym czerwcem od 70 lat i zajmuje drugie miejsce w historii pomiarów. Najcieplejsze lata w historii pomiarów to rok 2018, 19, 20. Widzicie pewien wzór? Jest po prostu coraz cieplej. Pożary i wzrost temperatur wymuszają również migrację zwierząt, które tracą swoje naturalne habitaty. To jednak tylko początek prawdziwej zagłady fauny. Wzrost temperatur, niszczenie środowiska naturalnego wraz z przemysłowym rolnictwem, suburbanizacją, obecnością toksycznych chemikaliów w glebie, powietrzu i wodzie prowadzi do ogromnej redukcji populacji zwierząt. Naukowcy opisują to zjawisko jako szóste masowe wymieranie gatunków. Ostatnie było 65 milionów lat temu i zostało wywołane przez asteroidę. Tym razem to nie ciało z kosmosu odpowiada za zagładę życia na Ziemi, ale człowiek. Naukowcy liczą, że w XX wieku wymarło ponad 500 gatunków kręgowców, tyle samo wyginie w najbliższych dekadach. Ponad 20 tysięcy gatunków niedługo będzie zagrożonych wyginięciem. Nie tylko ssaki, ptaki czy ryby padają ofiarą działalności człowieka. Liczebność 40% gatunków owadów od kilku dekad dramatycznie się kurczy. Populacja insektów spada nawet o 2,5% rocznie, co może oznaczać, że pod koniec wieku owadów praktycznie nie będzie wcale. Tempo znikania gatunków i redukcji populacji jest tak wielkie, że jeśli nie zostanie ono szybko zatrzymane, będzie się mogło równać tylko z wymieraniem okresu prehistorycznego, gdy ogromna asteroida wybiła 75% życia na Ziemi. Nie tylko planeta i zwierzęta starają się nam przekazać, że sytuacja idzie w bardzo złą stronę. Mówią też o tym naukowcy. Ci zebrani w Międzyrządowym Zespole do Spraw Zmian Klimatu opublikowali właśnie Międzynarodowym Zespole do Spraw Klimatu opublikowali właśnie kolejny raport na temat wpływu człowieka na środowisko.
IPCC, czyli Międzynarodowy Zespół do Spraw Zmian Klimatu, to ciało doradcze powstałe przy Organizacji Narodów Zjednoczonych. Organizacja opublikowała już 6 podobnych dokumentów. Pierwszy w 1990 roku, ostatni w 2014. Autorzy opisują tylko sytuację i pokazują scenariusze na przyszłość. Tegoroczny raport przygotowało 200 autorów, którzy przeczytali i zanalizowali, przebadali ponad 14 tysięcy wyników badań, artykułów naukowych z całego świata dotyczących klimatu. Wszystko po to, żebyśmy my nie musieli tego robić. Co ustalili naukowcy? Po pierwsze, naukowcy potwierdzili jeszcze raz to, co już wiedzieliśmy wcześniej. Wzrost temperatur na Ziemi to nie naturalny cykl przyrody, ale dzieło człowieka. Na czym polega ten mechanizm? W wielkim skrócie emisja gazów cieplarnianych do atmosfery za pomocą spalania węgla, gazu i ropy tworzy wokół planety taką kołdrę, która zatrzymuje promieniowanie słoneczne przy powierzchni Ziemi. Związek między spalaniem paliw kopalnych a wzrostem temperatur naukowcy ustalili już bardzo dawno temu. Już pod koniec XIX wieku szwedzki naukowiec przewidywał, że dalsze spalenie węgla doprowadzi do znacznego wzrostu temperatur na Ziemi. Ta wiedza nie była niczym tajemnym. Jakiś czas temu wiralem zostało zdjęcie gazety z 1912 roku, w której autor pisał, że spalanie węgla powoduje emisję dwutlenku węgla do atmosfery, co cytuję, to sprawia, że powietrze staje się kocem dla Ziemi i podnosi jej temperaturę. Efekt może być znaczący za kilka stuleci. Dziennikarz napisał to 108 lat temu. Pod koniec lat 80. wyłonił się natomiast konsensus wśród naukowców, że jeśli dalej będziemy w takim tempie spalać paliwa kopalne, to dojdzie do katastrofy. Wtedy powstał właśnie Międzynarodowy Zespół do Spraw Klimatu. Nie tylko ONZ wiedziało już wówczas, co się dzieje. Od początku lat 80. pełną wiedzę na ten temat posiadały już koncerny paliwowe. Już na początku lat 80. Naukowcy giganta paliwowego Exxona dokładnie obliczyli, jak będzie wyglądać wzrost temperatur. W 1982 roku ich własne ciało badawcze opublikowało raport, który stwierdzał, że przy obecnych trendach temperatury podwyższą się do 2019 roku o 1,5 stopnia. Naukowcy Exxona trochę przestrzelili, ale niewiele. Zobaczcie, ich badanie z nałożonymi rzeczywistymi pomiarami temperatur. Jaka była reakcja korporacji paliwowych na tę wiedzę?
Rozwiązano zespół naukowców, którzy się tym zajmowali, a Exxon zaczął wspierać prawicowe i libertariańskie think tanki, które miały siać dezinformacje na temat wpływu człowieka na wzrost temperatury. Dlatego do dzisiaj możecie przeczytać czy obejrzeć różne bzdury w stylu, że w średniowieczu było cieplej niż dzisiaj, czy że wybuchy wulkanów mają podobny wpływ co człowiek na klimat. Po prostu korporacje zrobiły sobie z atmosfery darmowy śmietnik, gdzie mogą wyrzucać każdy syf, nie licząc się z kosztami dla ludzi i środowiska. Drugim podstawowym ustaleniem naukowców z IPCC jest to, że ostatnia dekada była cieplejsza niż jakikolwiek okres w ciągu ostatnich 125 tysięcy lat. Ilość dwutlenków węgla i innych gazów cieplarnianych, takich jak metan czy podtlenek azotu, jest największa w atmosferze od co najmniej 800 tysięcy lat. Ilość gazów cieplarnianych w atmosferze doprowadziła już do wzrostu temperatur o ponad 1 stopień w porównaniu do czasów przedindustrialnych. Ciekawe jest też to, że ludzie wyrzucili do atmosfery już tyle syfu, że temperatura powinna wzrosnąć jeszcze więcej, ale ilość mikrocząsteczek, różnych śmieci, które unoszą się w powietrzu, sprawia, że część promieniowania słonecznego się odbija właśnie od tych cząsteczek, co ma chłodzący efekt, więc jeśli będziemy mieć czystsze powietrze, będzie też cieplej. Naukowcy z IPCC udowodnili związek między ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi a globalnym ociepleniem. Ostatnie ogromne fale upałów w Ameryce naukowcy jednoznacznie przypisali efektom globalnego ocieplenia. To już nie są hipotezy, to są naukowe fakty. Ekstremalne zjawiska pogodowe to rezultat naszej działalności. Po trzecie, naukowcy stwierdzili, że przez brak działania mamy dzisiaj niewielkie szanse na zredukowanie wzrostu globalnej temperatury do poziomu poniżej 1,5 stopnia, co naukowcy uważają za możliwe bezpieczny i najlepszy scenariusz. Naukowcy wskazują na dwie daty, rok 2030 i rok 2050. Powinniśmy zredukować emisję o ponad połowę do końca dekady, a do roku 2050 musimy mieć netto zerowe emisje. Redukcja emisji gazów cieplarnianych praktycznie do zera do 2050 roku daje możliwość stabilizacji temperatur w drugiej połowie XXI wieku, a i tak ze skutkami globalnego ocieplenia będziemy musieli się mierzyć przez następne stulecia.
Jeśli nie uda nam się wyeliminować emisji do połowy wieku, a w najbliższej dekadzie ich mocno ograniczyć, pójdziemy kursem na wzrost o 2 i więcej stopnia Celsjusza, co spowoduje, że znaczna część planety za pół wieku albo nawet szybciej nie będzie się nadawać do życia. Oprócz klęsk głodu, drastycznego obniżenia jakości i komfortu naszego życia, wywoła to ogromne migracje. Miliony ludzi będą dobijać się po prostu do naszych granic, uciekając przed falami upałów. Co wtedy zrobimy? Nie wiadomo. Co oznacza wzrost temperatur o 1,5 stopnia? Naukowcy policzyli, że ekstremalne fale upałów będą się wydarzać co 5 lat. Z 2 stopniami ocieplenia będą się one powtarzać co 3,5 roku, natomiast 4 stopniami co 15 miesięcy. Podobnie będzie z suszami i gwałtownymi ulewami. Wszystkie te zjawiska staną się po prostu normalnością. Badania pokazują, że na Ziemi nastąpił do tej pory wzrost temperatury o ponad 1 stopień Celsjusza. Warto tutaj jednak pamiętać, że gdy mówimy o wzroście temperatur na Ziemi, naukowcy podają uśrednioną wartość dla lądu i morza. Morze jest oczywiście chłodniejsze i wolniej się nagrzewa niż ląd. Oceany mają ogromną rolę, oceany pełnią ogromną rolę chłodzącą i absorbującą dwutlenek węgla w przyrodzie. Te możliwości jednak się powoli wyczerpują. Ląd ocieplił się średnio już o blisko 1,5 stopnia. Oceany w tym czasie ociepliły się niemal 2 razy mniej. Różne miejsca na Ziemi ogrzewają się w różny sposób. Wiemy, że na przykład Arktyka w tym samym czasie jest cieplejsza już o 2 stopnie niż w czasach przedindustrialnych. Globalne ocieplenie w każdym miejscu na Ziemi ma inny przebieg, inne tempo. Wzrost temperatur na Ziemi może doprowadzić do nieodwracalnych, krytycznych zmian, które będą wywołać kolejne katastrofalne skutki. Takich punktów krytycznych na naszej planecie jest kilka. Wzrost temperatur doprowadzi do roztopienia wiecznej zmarzliny, co doprowadzi jeszcze większej emisji metanu, który jest tam zamrożony. Stopienie lodowców to wzrost poziomu mórz. Stopione lodowce to również odsłonięte skały, które absorbują znacznie więcej ciepła niż lód, od którego odbija się słońce, co jeszcze bardziej przyspiesza nagrzewanie się lądu. Spalona ziemia bez roślinności będzie jeszcze bardziej sucha i tak dalej, i tak dalej. Samonapędzająca się spirala. Wzrost temperatur już się przekłada na przykład na Golfsztrom, prąd morski, który transportuje gigantyczne ilości ciepłej wody do północno-zachodniej Europy. Golfsztrom z roku na rok słabnie, co może mieć trudne do wyobrażenia dzisiaj skutki.
Jak widać, ziemski klimat to niesłychanie skomplikowana i połączona ze sobą inżynieria. Stabilny klimat umożliwił człowiekowi stworzenie cywilizacji. Wzrost temperatur w tak krótkim okresie nie daje czasu ani nam, ani roślinom, ani zwierzętom do adaptacji i ewolucji. Nasza cywilizacja wisi dzisiaj na włosku, jednak nic się nie zmienia. Emisje gazów cieplarnianych ciągle rosną, mimo szumnych deklaracji i porozumień. Połowę CO2, która znajduje się dzisiaj w atmosferze, została tam wyrzucona w ciągu zaledwie ostatnich kilkudziesięciu lat, gdy rządy i korporacje miały już pełną wiedzę na temat nadciągającej katastrofy. Dlaczego socjologowie mówią, że w dzisiejszym świecie łatwiej wyobrazić sobie koniec świata niż koniec kapitalizmu? Kto utrzymuje ten system przy życiu? Czy my jako jednostki możemy coś w sprawie globalnego ocieplenia zrobić? O tym już niedługo w drugim odcinku o globalnym ociepleniu, które zmienia absolutnie wszystko. Wielkie dzięki, że zobaczyliście cały ten materiał. Dajcie łapkę w górę, wspierajcie mnie na Patronite, no i do zobaczenia na mieście.